Uwaga! Co miesiąc w terminie do 25 dnia każdego miesiąca osoby, które złożyły deklarację, są zobowiązane bez dodatkowego wezwania do uiszczania zadeklarowanej opłaty śmieciowej. Opłat można dokonywać przelewem na rachunek bankowy gminy Ostrowiec Świętokrzyski, prowadzony przez bank PKO SA o numerze 49 12 40 13 72 11 11 00 10 50 20 67 61 oraz gotówką bez ponoszenia dodatkowych opłat w następujących punktach na terenie miasta Ostrowca Świętokrzyskiego: oddziale Banku PKO SA przy ulicy Wardyńskiego 11, oddziale Banku PKO SA przy ulicy Kilińskiego 15, oddziale Banku PKO SA przy ulicy Polna 11B w godzinach pracy powyższych placówek oraz w kasach Urzędu Miasta znajdujących się w Biurze Obsługi Interesanta, które są czynne od poniedziałku do czwartku w godzinach od 7:30 do 15:30, a w piątek w godzinach od 7:30 do 16:30 oraz w jedną sobotę w miesiącu w godzinach od 8 do 12:30. Wykaz pracujących sobót dostępny na stronie www.um.ostrowiec.pl.